Cześć, Conan.
Dzień dobry.
No, kolejny odcinek i twoja mama przechodzi do ćwierćfinału. Jesteś dumny pewnie, co?
A to już ćwierćfinał? Ja, ale super. No oczywiście, że jestem dumny, prosta sprawa.
Ja się zastanawiam, dlaczego ty dzisiaj siedziałeś na górze widowni. Co się stało?
No tak, chciałem sobie zobaczyć, jak jest.
Tak? Czy tutaj coś się, się kryje innego pod tym?
Nie no, ja nic nie wiem, ja po prostu może miałem taki kaprys. A dlaczego mógłbym nie mieć?
No oczywiście, mógłbyś, skoro nie chcesz komentować, to, to, to zostawimy dla ciebie. Twoja mama dzisiaj zaprezentowała dwa tańce. Jury jak zwykle niestety dokopało Dagmarze. Zgadzasz się z tym? Pewnie nie.
No ale co, no ja znaczy z czym ja mam się zgodzić, że jury dokopało mojej mamie? No po ocenach chyba sprawa jest jasna, nie?
A czy ty po- spodziewałeś się, że właśnie znowu będzie taki atak w stronę Dagmary, czy, czy, czy jednak myślałeś i miałeś takie światełko nadziei, że jednak będzie super?
Kurczę, ciężko to nazwać, a nie wiem, czy ja bym to nazwał atakiem, ale to prawda, że w mojej opinii najbardziej jest jury surowe do mamy ze wszystkich uczestników. No ale cóż, no takie życie, może dla nich nie tańczy najlepiej, dla mnie najpiękniej na świecie i w ogóle nie dość, że najpiękniejszy taniec, to jeszcze tyle zabawy mi dał, tyle takiej radości mi dał. Ja się śmiałem normalnie przy tym tańcu, ale nie z e, może jakiegokolwiek, o ile by taki był, brak umiejętności, ale że taki zabawowy, no tak, tak mama umie zatańczyć, że takie pozytywne emocje wzbudza w każdym, no.
Tydzień temu nie wytrzymałeś i to ty dokopałeś na parkiecie y, Iwonie Pawlowicz. Czy przeprosiny były? Wszystko już jest zażegnane? Konflikt cały?
Nie no, przeprosiny to już dawno temu y, były, a, a pani Iwona nie chowała do mnie urazy, nawet bez przeprosin, także, także między nami jest wszystko w porządku.
Czy ty ogólnie myślisz, że publiczność się trochę lituje nad twoją mamę? Wiadomo, lubią ją, kochają, ale też trochę z litości i chcą ją dalej oglądać i tylko dlatego zostaje w programie dalej?
Nie, no ja bym nie powiedział, że ktokolwiek się lituje nad moją mamą. Jak? Dlaczego lituje? Po prostu moją mamę chyba ludzie no naprawdę kochają i, i tylko dlatego tutaj jesteśmy. Tak mi się wydaje.
A jakbyś miał podać trzy cechy, za które właśnie publiczność pokochała twoją mamę, jak, jakie byś wymienił?
Mm, pozytywność. No ale mi pani pytania zadaje, dlaczego takie? No moja mama jest bardzo pozytywna, charakterna i zabawowa. O.
I myślisz, że to kupiło całą publiczność?
Nie, ja bym mógł wymieniać takich cech z tysiąc, ale na poczekaniu to wie pani.
Conan, ja teraz przejdę do twojego życia, bo ja widzę, że tutaj w niedzielę, co niedziela, pełna, e, tutaj w-, pełne wsparcie swojej mamy i kwiaty, i... ale co u ciebie w ogóle? Jak, jak studia, jak nauka i jak w ogóle twój rozwój? Bo to też jest ważne, bo wszyscy się skupiają na twojej mamie, a zapominają o tobie.
A to y, mi to w ogóle, mnie to w ogóle nie razi. Mnie to tylko raduje, że wszyscy się skupiają na mojej mamie, o mnie mogą zapominać. Mm, u mnie wszystko w porządku, u mnie zawsze jest git, e, kolokwialnie mówiąc, i, i, i zawsze będzie. No ale mm, możesz sama zobaczyć, że może lekko zmęczony jestem, no, no to tylko tyle.
No to prawda, a też pamiętam, jak e, w mediach się pokazała taka wiadomość, że Dagmara chce zrezygnować z tańca. Jaka, jaka była w tym prawda? Bo też wspomniała mi tydzień temu, że coś się u was w rodzinie wydarzyło.
Tak, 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 ale może ja, no ja nie chcę tego poruszać, ale, ale ciężkie sprawy. Mm, Natomiast y, odnośnie tego odejścia mojej mamy, no to faktycznie było tak y, kilka tygodni z rzędu nawet, że mama chciała odejść i tak już stanowczo mówiła nie, koniec, wracam do domu.
Mhm.
No ale ja przyjechałem wtedy i, i jakoś, jakoś porozmawialiśmy, tak.
A co sprawiło, że chciałaby odejść? Sam fakt właśnie, że tutaj jest ciężko, czy właśnie ta tęsknota za rodziną?
To i to.
To i to. A jeszcze mam do ciebie pytanie właśnie odnośnie tego, jak twoja mama w ogóle radzi sobie z hejtem, który ją teraz dotyka.
<laughs> Nie no, moja mama zawsze dobrze sobie radziła z hejtem i to e, jeszcze przed czasami internetu, także, także o moją mamę proszę się nie bać, jest wszystko w porządku.
A jak ty okazujesz wsparcie mamie, oprócz tego, że tutaj jesteś co niedzielę? Jak, jak wyglądają wasze rozmowy?
Znaczy rozmawiamy o wszystkim, rozmawiamy też o niczym, jak e, mama ma humor, to rozmawiamy dużo, jak mama nie ma humoru, to ja się nic nie odzywam i, i tylko po prostu jestem. No i tak, no jak ja mogę wspierać? No jestem, zawsze pomogę, cokolwiek, y, z- cokolwiek, na jakieś najprostsze rzeczy, to zawsze pomogę w tym i no i no i tyle, no kocham mamę. <laughs> Co jest?
No i tu mama woła. Conan, ja w takim razie bardzo ci dziękuję za rozmowę. Trzymamy kciuki za Dagmarę, no i do zobaczenia w ćwierćfinale. Tam będzie się działo, co?
No kurde, no już takie emocje, proszę pani. <laughs> To do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki, cześć.
Dziękuję.